Ja to mam farta z tym tankowaniem dzisiaj. Bo ogólnie... Bo ogólnie jest wtorek. Godzina dziewiąta. No. A że potrzeba tankować. Tutaj gościu leje jeden kocioł. Tam to nie wiem, nie widzę. Tutaj beczka się wytankowuje. Ale tam nie można zatankować na dwa kotły. Tam, bo chyba tam te zbiorniki są dolewane. Więc jest lepa.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Tak, tamten kończy. Bo musiałem się przestawić, bo gościu chciał wjechać, a ja jak taka pizda stanąłem za przeproszeniem i nie mógł. Ajajaj. To jak będę tutaj lał na lewy, to będę musiał później się, się przestawić na prawy. Ech. I było tanken tanken. O dziwo, udało się radę pociągnąć przewód do prawego kotła. I co za tym idzie? Nie musiałem się przestawić, bo jeszcze cysterniarz i tak nie odjechał. He. Więc tak, ja muszę, patrzę, kamerę naładować, bo jest osiem procent. Lecimy. Pierwszy przystanek. A, bo jeszcze konia podnosimy. Kolejny przystanek. Brwinów. Pa, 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 pa. Uff. Nie, to jeszcze nie jest mop Brwinów, ale jest mop Złotoryja. Złotoryje! Baesiak. Myślałem, że to któryś z, nas, z naszych, ale nie. Żaden nie jest tak oklejony jak ten, co aktualnie podjechał. A ja robię kawę, bo mi się tak strasznie chce kawy.
Że normalnie zjechałem i będę robił właśnie teraz. Swarciłem trochę tutaj na tym, na, na światłach, jak jest prawo skręt. Na światłach, zaraz tutaj jak się wlatuje do Białegostoku i chce się wyle-, wyjechać tutaj na Warszawę, na tą drogę ekspresową. Swarciłem, bo już z tej górki fajnej takiej się rozpędziłem do dziewięćdziesięciu. No i już miałem tą prędkość utrzymać już tam przez całą długość, ale tak patrzę w lusterku, jakiś motocykl. I tak jakoś kurde poczułem, że nie, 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 halo, KazuTV, ty weź tutaj zwolnij, bo to może być milicja. I tak, jechał jeden policjant na motocyklu, ale ja już na szczęście miałem siedem złotych, więc się udało, bo jakby zobaczył, że, bo kawałek jechał za mną, jakbym, jakby widział, że jadę dziewięć złotych, to na pewno byłbym zatrzymany, a tak za siedemdziesiątkę ogólnie też zatrzymują, jeśli stoi suszara, i ostatnio kolega z firmy płacił sto złotych i chyba cztery punkty. Więc tak, przez całą długość Białegostoku, aż do drogi ekspresowej, do znaku ciężarowym jedzie, jedzie się pięćdziesiąt prawidłowo. Są znaki siedemdziesiątki. Te znaki siedemdziesiątki to oczywiście dla osobówek. Ciężarowy pięćdziesiąt. To jest taka głupota na tym dwupasie. No rozumiem w stronę, w stronę Augustowa, w stronę centrum, bo tam są wyjazdy i tam pięćdziesiątka dla ciężarowych jak najbardziej, bo białostoczanie się wcinają. Ale tutaj do drogi ekspresowej bez sensu to jest. No i się spać chce. cztery trzydzieści trzy. Brwinów. Fajnie poszło. Szybciutko. Zlot busiarzy jakiś. Trzeba robić kawę, trzeba robić kanapkę, trzeba iść robić siku. I później tylko trzy i pół godziny. Jadę do Kępna dzisiaj spać. Na parking. Gdzie grasuje wiadomo kto, wiadomo po co. Mam załadunek jutro pod Kępnem. A że nie ma parkingu na firmę, gdzie spać, niby by było, jakby wpuścił mnie za bramę, ale jeśli by nie wpuścił, to bym musiał wracać. Podobno nie chcę za bardzo wpuszczać cieciów, cieciu, ale Jak tak, to nawet nie będę się tam wybierał. Po prostu pojadę sobie na parking na Kępno i tam będę sobie spał. I rano zobaczę, czy będzie niespodzianka na parkingu, czy nie. Dawno mnie nie było w Kępnie, chyba z miesiąc już, kurde, jak... No, z miesiąc nie było mnie tam. Więc tak, muszę zrobić sobie kawę, coś do przekąszenia na trasę. I taki jest mój plan, więc zabieram się za niego. Ale wariat wjechał tutaj jakiś. Witam was w Ociążu. Tak sobie stójcie. Ale obiektyw brudny. Już czysty. No. Odpalam laptopa i działam. Muszę zmontować litwę, którą robiłem e, wczoraj. Tak, wczoraj robiłem litwę. Muszę ją zmontować, ale zanim sobie laptop się odpali. Chleb. Ha. Z zeszłego tygodnia. Zanim laptop się odpali, to idę pod maskę, bo muszę e, na trytytki sobie posklejać. I w ogóle pilot muszę sobie przykleić do lampek w innym miejscu, kable pochować i zacznę montować. Mam dwie i pół godziny do rozładunku, ale mogą zadzwonić, jak to w ich zwyczaju bywa, godzinę szybciej, może i półtorej. Więc tak naprawdę nie wiem, ile mam tego czasu. Na razie idę lampkami się zająć. Pod rampą jestem. Gaszę laptopa. Dosłownie pod rampę mnie wzięli, nie wiem. Jest za dwadzieścia dziewiętnasta. Pod rampę mnie wzięli, jak tylko zgasiłem auto, otworzyłem maskę, rozciąłem kable, które były tam pozaczepiane na sztukę. Kurde, gdzie jest szyberdach? Jestem już rozładowany, więc teraz zbieram sobie klamoty. Znowu muszę was tu. Ale zmontowałem odcinek, szesnaście minut z Litwy wyszedł. Luks. I będziemy lecieć do Kępna. Jeszcze kurde fajna godzina, ja w Kępnie będę o dwudziestej. Hmm.
W Kępnie będę o dwudziestej, więc widzimy się w Kępnie. Yo! Tak stwierdziłem, że nie będę jechał na ten parking w Kępnie. Nie będę sobie jutrzejszego dnia chrzanił, bo prawdopodobnie można stać na firmie. Tutaj się spotkałem na ociążu jeszcze yy, z tym Pawłem i mówił, jedź na firmę, bo tam można stać, więc jadę. Dobrze mówił, że mogę zajechać rano, to może być kolejka i później będę stał do jakiejś dwunastej albo trzynastej, a mi to niepotrzebne. Wiem, że też czekacie na tego gejucha z Kępna, ale jeszcze się go dopadnie. Dzisiaj jest dobra okazja, ale niestety przez to nie będę sobie chrzanił jutrzejszego powrotu, bo, bo po co? Więc musicie mi wybaczyć, że nie pojadę, chyba że zdarzy się taka sytuacja, że mnie cieć nie wpuści, bo wiadomo jak to jest. Jeden wpuści, drugi służbista już nie pozwoli. Zobaczymy. Jeśli mnie nie wpuści, to wrócę. Jeśli wpuści, to będę sobie tam spał i sobie rano tylko do biura się przejdę i będę pierwszy w kolejce, no. Więc tak sytuacja się kształtuje. No. Jeszcze go dopadniemy, chłopy. Uuu. Uuu. Nie pozwolił mi nocować za bramą, więc pozwolili mi nocować przed bramą. Więc tak, jest gdzie spać. Tutaj przy żywopłocie sobie stanąłem. Może nie będzie głośno w nocy. Może nie będą jeździć. Jeździć, siku zrobić. Obok jest sklep, kurde, i jest dwudziesta godzina ogólnie i bym się przeszedł do tego sklepu, bo jest Dino obok. A w Dino są fajne produkty. Zgaszę tego. A, miałem co zobaczyć.
Więc tak, jest godzina dwudziesta, obok jest Dino. Właśnie muszę się zorientować, jak on jest daleko. Bo on się przeszedł, w Dino są fajne produkty. A że u nas, że u nas w Suwałkach Dino nie ma. A zawsze busem zajeżdżam do Dino, bo są świetne produkty. Fajne nawet piwko mają smakowe. I ogólnie coś na kolację sobie wziąć. Więc będę sprawdzał, jak nie, to robię to, co mam. Idę spać. Barszcz czerwony. Polecam. Dwie kanapki. <laughs> Ja chciałem iść do Dino, nie? Tylko tu nie ma jak iść. Bo tu nie ma chodnika. Wyszedłem tutaj na wjazd, tak patrzę. No daleko to ja nie zajdę. <laughs> Do Dino piętnaście minut z buta, żeby gdzieś za rogiem, to człowiek by nałożył kamizelki, by poszedł, ale kilometr iść w jedną i wracać w drugą. Kurde, co ja zrobiłem? Spalę ciężarówkę. I skończyło się na tym, że poradziłem sobie z kolacją, mam jeszcze tą zupkę, ale nie chce mi się jej robić na noc. Za ciężka by pewnie była. I tak. Odpalam sobie grę na telefonie, fajne M M O R P G sobie ściągnąłem i będę dziarzył, pogram sobie z godzinkę, półtorej i spać trzeba. Bo rano załadunek. I rano na laptopa usiądę. Więc tak by to wyglądał mój dzisiejszy dzień. Do zobaczenia jutro. Tego miejsca mogłem więcej sobie z tyłu zostawić, z tego co patrzę. Ale mnie kobieta w błąd wprowadziła normalnie. Myślałem, że jeden pojemnik jakiś będę tylko ładował. Już miałem dzwonić do bossa, ale poszedłem na magazyn. Dałem kwit, który dostałem z biura. Tam gdzie ta, ten tandem stoi, to mam zaraz wjechać na jego miejsce. Ale on mówi, że nie, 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 to jest po prostu jeden cały załadunek. dziewięćdziesiąt dwa komplety mebli. A ja tak, o kurde, no to fajnie. Wezmę sobie teraz tam wycofam i będę czekał, bo tam jakąś piankę zrzucają z tego tandemu. To raz zaraz będzie zrzucone. Kuba mnie okłamał, że tutaj o dwunastej się wyjeżdża.
Że załadunek to minimum trzy cztery godziny. A ja kurde, zobaczcie. Dziewiąta godzina. Ja już załadowany. Zdążyłem zmontować dzisiejszą trasę, wczorajszą, dzisiejszą. Zoo jeszcze jest niezmontowane. Zabrałem się za montaż. I nie wiem, może z pięć minut zmontowałem. A tam wej-, wyjdzie pewnie z czterdzieści. Więc no, jedziemy do biura. Kaza... Kończę papierosa, dostałem dokumenty i można jechać do domu. No to ten Kuba mnie w błąd wprowadził, że tutaj tak długo schodzi, no. A to Kubuś. A tu proszę. Dwie godzinki człowiek załadowany. Wyjeżdżamy w rejs. Kurde, ja siedemnasta dzisiaj zjadę, no normalnie. Normalnie szok. Wylatujemy sobie na Kępno. Koło, koło stacji, wiadomo jakiej, wiadomo na jakiej, co i jak, więc tak. siedemnasta planowany powrót. Doliczyć do tego pauzę, jakiś tam korek. No, bo w tej chwili mi pokazuje piętnasta. Więc tak sobie daję tę siedemnastą, że zjadę. Fajnie poszło. Ale zazwyczaj tak jest, że pierwszym razem człowiek załaduje się szybko, a kolejnym już niestety tak kolorowo nie jest. <laughs> Zazwyczaj tak mam bajki. O. Luks. Rura. Ach, ten KazuTV.
Byłem na obiedzie w barze pod sosnami i powiem wam, że wziąłem kotleta schabowego, który był dobry. Z ziemniakami, zwykłe ziemniaczki. Już mogą być, czuć, że trochę leżały. Ale zasmażane buraczki to jest kompletna katastrofa. Kurde, nie bierzcie zasmażanych buraczków w barze tutaj. To nie są zasmażane buraczki. To można powiedzieć, że zupa buraczkowa była. Na gorąco. Fakt, że było tego dużo, bo cała salaterka, zostawiłem połowę. Ale nie bierzcie, bo to nie były zasmażane. Były gotowane. Skomponowałem teraz buraczki osobno, bo tam jest wybór w sumie. Jest zestaw surówek. Albo można sobie skomponować. Więc ja wziąłem zasmażane buraczki, była jeszcze zasmażana kapusta, też miałem ochotę, ale bardziej buraczki za mną chodziły. I trzydzieści dwa złote, więc trzy złote taniej niż poprzednim razem. Ale i tak wiecie, gdzie jest na pierwszym miejscu bar. Odpalam, niech się chłodzi, bo się nagrzał trochę. W ogóle musiałem stanąć tutaj aż, bo tam nie było miejsca. Stanąłem sobie, podjechałem sobie pod ten bar, patrzę, sześć ciężarówek. Nie ma miejsca. Ojojoj. Więc dojechałem aż tutaj, musiałem kawałek iść. Ale to nic. Zapalę akurat papieroska, auto się schłodzi i będzie można ruszać. No i co? I dojechałem na bazę. Cały i zdrowy. Godzina siedemnasta trzydzieści. Lecę jeszcze szybko do domciu. I z domciu jeszcze lecę do garażu, bo jest robota postawiona, więc jeszcze pewnie dzisiaj będziemy zaczynać, albo i nie. Zobaczymy. Pakuję klamoty i spiżem. Dzięki za oglądanie, komentowanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Yo.